Siema, siema, o tej porze każdy wypić może, jakby nie było, jest bardzo miło, nie? Normalnie walimy to, co mamy, nie? Tak kminimy, normalnie na lewo to nie zgrzewa, jakby nie było, jest bardzo miło. Wolniej, bo to jest jednokierunkowa, pająk pije od nowa. Dwa łyki były dla filatystylistyki. Teraz pijemy pod B W A, bo to jest artykuł dwieście dwa, nie? Ej, spoko, luzik, luzik. Facet z aparatem normalnie sobie jaja kmini. Mówiła Mieszka Miki, że zdjął kolczyki normalnie. Kiedyś był zakuty normalnie w kajdany, ale normalnie dowiedział się od mamy, że go rozkuli, tacy byli mili, że go normalnie wypuścili. <laughs> Jakby nie było, będzie bardzo miło.
Dobra, co tam jeszcze powiesz?
Ja nie wiem, w razie klimacie, tej porze każdy coś powiedzieć może, nie? Proszę pani, pochodzimy dwa tygodnie, a potem panią opuszczę i się normalnie wezmę rozwód w kościele.
Witajcie w przekazie.
<laughs> Jak się normalnie <laughs> zamienisz w aniele.
Dobra, powiedz teraz witamy w Jackasie.
Witamy w przekazie, chłopaki, nie róbcie draki. Pójdźcie to normalnie na internet. Pająk Spiderman normalnie dalej rozrabia. Jakby nie było, będzie bardzo miło, jak ktoś zostanie w zęby, to niech go nie boli, bo jest nowy soli, nie?